Cześć, witajcie, z tej strony Zakopiec. Dzisiaj chciałem pokazać, jak zmienić sobie nazwę użytkownika na YouTubie, czyli zamiast po prostu mieć kanał i taki ciąg znaków, to mieć na przykład coś takiego, jak tutaj mam na tym swoim kanale, jest YouTube User Zakopiec. Też wpisując tak, na przykład linka, o, jak piszemy tak linka, to również YouTube będzie nam przekierowywał na nasz kanał, zamiast właśnie takich krzaczków, jak na przykład w tym wypadku. Co musimy zrobić? Przede wszystkim musimy mieć ponad stu użytkowników na dzień dzisiejszy. Tutaj mamy sto osiem, więc prawdopodobnie już będziemy mogli to zrobić. Trzeba wejść w ustawienia, czyli przechodzimy w ustawienia i tutaj w dodatkowych funkcjach otwieramy. Też oczywiście musi być konto zweryfikowane, prawa autorskie, musi być dobra opinia, wytyczne do społeczności też musi być dobra opinia, bo inaczej może nam to nie przejść. I tutaj mamy niestandardowy U R L, czyli nasz adres niestandardowy. Jest dostępny już, jak widzimy, włączyło się właśnie dzięki temu, że mamy setkę subskrybentów. Chcemy to włączyć. Tutaj dobrze się zapoznać z tymi informacjami i możesz uzyskać niestandardowy, poproś o niego tutaj. Tu klikamy. No i chcemy, żeby tak w ten sposób wyglądał. Zgadzamy się. Zmień adres. Czy na pewno chcę zmienić? Po potwierdzeniu tego nie można go zmienić ani przekazać innej osobie. Czyli musi być to świadomy wybór. Świadomie wybieramy. No i sprawdzimy za chwilę. Spróbujmy wpisać. No i widzimy, jak wpisałem już nazwę, domenę youtube kropka com i u Zakopca, i w tym wypadku już mam swoją nazwę. To jest bardzo ważne, jak prowadzicie kanał pod swoim jakimś nickiem, swoją, swoją marką, żeby to zrobić po prostu jak najszybciej, no bo ktoś wam może to po prostu podkupić, także warto o tym pamiętać, żeby to była jedna z pierwszych czynności, jakie robimy na YouTubie, ustalać swoją nazwę.
użytkownika, zresztą na innych serwisach tak samo, na Facebooku, na Twitterze, na Pinterestie, Instagramie i innych, żeby to właśnie robić. I od tej chwili cieszymy się już swoim, swoją krótką nazwą. Teraz jeżeli na przykład w filmach, pod filmami umieszczam linki do swoich stron, tak, to już może być zamiast i tutaj na YouTubie, bo jeszcze tego nie było, <clears throat> dopóki nie miałem setki użytkowników, to teraz możemy już wstawić po prostu tak jak w tym wypadku swoją nazwę. Także jeżeli pomogłem, dzięki za lajka, zapraszam do subskrypcji, no i do następnego filmu.